Siemano kolano, witam was serdecznie widzowie w naszym kolejnym odcinku z super serii, gdzie otwieramy skiny i się dobrze bawimy, także ja was serdecznie zapraszam oczywiście na naszą piękną stronę, którą jest C S G O Skins. Moi drodzy, pamiętajcie kodzie T O M, który daje wam darmowe dwa złote dziesięć groszy na start, dziesięć procent więcej do depozytu macie, no i standardowo dodaje wam on plus dwa do strzelania w C S-ie. Macie również opcję, aby sobie wpłacić skinami i przy każdej wpłacie macie dodatkowo prezent tutaj. To jest pewnie oferta limitowana. A i przypominam, że strona jest od osiemnastego roku życia. Moi drodzy, z kodem T O M macie również prezenty i tu troszkę coś poszło, także mam nadzieję, że w tym odcinku coś sobie fajnego wyciągniemy i oczywiście wam tutaj wrzucimy na nasz yy, prezent. Moi drodzy, ja przypominam, że przecież trwa wrzesień, miesiąc wrzesień, to oznacza, że jest nowa kosa do zgarnięcia na serwerze Discord. Pamiętajcie, żeby działać z kodem T O M. Wystarczy wejść, y, sobie tutaj w weryfikację i wkleić screena, że właśnie działacie z moim kodem i z automatu bierzecie udział. Standardowo pod koniec miesiąca będziemy wyłaniać naszego zwycięzcę. My lecimy w dół, bo już, y, troszkę się rozgadałem i ja bym tutaj sobie uderzył właśnie w Pure Case'a. Standardowo na trybie Jester. Tam mamy przecież eleganckie Dopplerki, A W P Print Stream i no niestety nas ominęła, ale mamy złoty item. Proszę Państwa, jeśli to jest to, co ja myślę, czyli Skeleton, Ruby, Doppler, to będzie wyśmienita sprawa, czarna perła, panie Tomaszu, witam serdecznie. Bamboleo. Tak jest, tak jest. To sobie zostawiamy i teoretycznie ja już jestem zadowolony. Ja już po ilu? Dwóch minutach, dwóch i pół mogę sobie tak o, nóżki na stół i teraz możemy się dobrze bawić. Uwaga. Zróbmy sobie jeszcze jeden tutaj rolik. Cicho. Aj, da. No ale mamy. Mamy naszą czarną perłę w skeletonie i ja prosto od razu uderzam na nasz tryb Case Battle. Zróbmy sobie na trybie Jester również Outlaw Case, te nowe skrzynie z eventu, bo przecież za każde otwarcie tej eventowej skrzyni dostajemy punkty, które później sobie na coś fajnego wymienimy. Dajcie znać w komentarzu, co wam ostatnio fajnego wypadło, czy to na stronie, czy na przykład w gierce. Pochwalcie się. A my tutaj mamy Proszę bardzo, my tutaj mamy właśnie Huntsmana Slaughter i mamy drugiego z rzędu Huntsmana Slaughter i mamy trzeciego. Ach. <laughs> No, za dużo to też nie wolno, nie? Ale tutaj jeszcze przecież mamy Motoglovesy i jeśli on dropnie Motoglovesy, pan Botrosso, panie Tomaszu, to jest pana dzień. Witam serdecznie. Może podać kawy, może czegoś pan by się napił. Dziękuję ślicznie. Tutaj nie ma co zbierać, tu nie ma co zbierać, nie ma co zbierać, tu trzeba świętować. Mamy to, kurczę, niepotrzebnie sprzedałem, bo przecież mogłem coś wrzucić na prezenty, ale mamy jeszcze Strongbox Case. Tutaj sobie zrobimy go pięć razy i wrzućmy do tego Instar Case. Proszę bardzo, do trzech razy sztuka, to znaczy się do trzech wygranych pod rząd, chciałem powiedzieć. Okej, mamy na razie taką y, gówno, gówno mamy, ale zaraz się zacznie. Teraz, teraz jest to, patrz. Imminent Danger, Glock Fate. Witam. Y, w tym momencie to się wydarza. Y, Panie Tomaszu, Jezus, bardzo miło mi jest pana gościć dzisiaj, ale no niestety, stety, stety, no tylko jedna fajna rzecz nam poleciała i to był Karambit Case Hardened. No, moi drodzy, polecam serdecznie również stronę PirateSwap, gdzie możecie wymienić swoje stare, niechciane skiny na coś kompletnie nowego. Proces polega bardzo łatwo. Moi drodzy, logujemy się przez Steama, wybieramy skiny, które nam już się znudziły. No i moi drodzy, z prawej strony wybieramy te, które nam się podobają. Macie szeroki asortyment, bardzo niską prowizję. Proces wymiany jest bardzo łatwy i szybki. Oczywiście wysyłamy nasze niechciane skiny i chwilę później otrzymujemy ofertę zwrotną z skinem, który wybraliśmy. Macie również przeróżne metody płatności od Blika po PayPal oraz gift cardy. Serdecznie polecam. Gdyby wam zabrakło funduszy, to kod TOM służy pomocą, albowiem z tym kodem macie aż trzydzieści pięć procent więcej do depozytu. Serdecznie polecam. Sprawdźcie sobie link w opisie filmu. Zostawmy to sobie wszystko, zróbmy sobie kolejną bitwę i zróbmy takiego, kurczę, tutaj yy, na trybie boost. No ostatnio też zacząłem grać na trybie boost i on jest całkiem, wydaje mi się, w porządku. Wrzućmy jeszcze tego Radiation Case, proszę bardzo. I to była trzecia bitwa wygrana z rzędu. Także szykuje się dobra pasa. I już się właśnie ona w tym momencie kończy. No niestety.
Ale, no nie, nie, tu jest za duża przebitka. Tu jest, tu jest już chuj do dupy. To cicho! No jeszcze tutaj można powalczyć, ale tu... Oho, o to proszę, bo tu, tu może się coś wydarzyć jeszcze. O ile... O ile... Będzie jakaś kosa potężna, ale tutaj już za dużo. Człowiek za dużo by chciał. No, a ja wam przypominam cały czas o kodzie T O M, żeby sobie działać. Gdybyście zapomnieli, co wpisać, to kod T O M służy pomocą. Zróbmy sobie jeszcze ametyst, zróbmy porcelanę zwykłą i, i to tak będzie. Yy, możliwe, że ostatnia, przedostatnia bitwa, proszę bardzo. Zbytnio nie lubię tych ametystów, bo tutaj właśnie dropią takie decimatory, które kompletnie mi się nie podobają, ale yy, mamy, no tak, on ma minimal wear, o. No i Botisamu, proszę bardzo. Tak jest, tak jest. A czemu by nie? A czemu by nie? No pewnie, no pewnie, czemu nie? Mhm. Gorycz porażki, ale przecież dostajemy tokeny. Tokeny sobie bierzemy do sklepu i coś tutaj wyciągamy. Mam nadzieję, że dla widza również coś będzie. Przejdźmy sobie na te prezenty, żeby coś wam wrzucić do pieca, więc dajmy kukri, dajmy tego U S P i to wszystko zróbmy od dyszki. A więc wraz z tym odcinkiem dwa nowe giveawaye są dla was z kodem T O M, więc możecie działać. Ja szybko jeszcze może tutaj zróbmy jedną bardzo fikuśną bitwę, a mianowicie przejdźmy sobie do naszych agentów. Agentów słyszałem, że ładnie potrafią oddać. Może nie na trybie Jester, bo trybie Jester zobaczmy, nie jestem do końca pewien, ale ktoś ostatnio z widzów pisał, żeby właśnie na tych agentów sobie, o czerwony, sprawdzić. Wiem tylko, że taki kurczę chopek w zielonym ubraniu jest bardzo dużo wart, więc... O to, to, to on, to on, to on, to on chyba. No, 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 to, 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 to jest on. Oho. O, i tu kole koleżanka jeszcze nam poleciała i kolega, a kolega już tyle nie. Ale zobaczcie, jest całkiem spoko. Ci agenci, będziemy jeszcze ich sprawdzać na trybie boost. To mamy to. I jak co odcinek przypominam, żeby zostawić komentarz i łapkę w górę, bo o matko bosko, co tak mało komentarzy? Pamiętajcie, żeby zostawić komentarz, bo bierzecie udział w giveawayu. Co odcinek yy, zgarnia go Hubson. Gratulacje kolego, mam nadzieję, że trade oferta w twoim opisie profilu na YouTubie jest. No i tak, tak mało komentarzy?
Tak mało komentarzy to było dzisiaj? No to ja muszę coś tu chyba pod, podciągnąć ten giveaway, bo strasznie słabiutko to wygląda. Yy, dajmy dzisiaj może dla was A K Jaguar, a więc pamiętajcie o komentarzu, łapce w górę pod tym filmem. No i słyszymy się w następnym odcinku. Życzę powodzenia i do zobaczenia.